Moi kochani, czas Wielkiego Postu był takim wyjątkowym, bardzo szczególnym czasem już od czasu pierwszego Kościoła, starożytnego Kościoła. My dzisiaj przywykliśmy do tego, weszło to wręcz do takiej tradycji, że chrzcimy małe dzieci tuż po narodzinach, w jakichś tam wyjątkowych sytuacjach, jak ktoś zapomni, to rzutem na taśmę przed pierwszą komunią świętą dopełnia tego, ale kiedyś było tak, że kandydat do chrztu przygotowywał się przez cały rok, ucząc się zasad wiary, słuchając dobrej nowiny, zgłębiając Ewangelię, a okres Wielkiego Postu był takim szczególnym czasem, kiedy już ostatecznie przeprowadzano z nim takie kolokwia. Biskup rozmawiał, przeprowadzał takie jakby sprawdzające rozmowy, czy dany człowiek rzeczywiście dobrze pojmuje wiarę. To wszystko było pokłosiem takiego pragnienia, nastawienia, naprawdę przyjęcia chrześcijańskiego życia. Chciejmy to zobrazowanie, mam nadzieję, czy ta sytuacja pozwoli nam tak trochę zobrazować i dać taki dobry wstęp do dzisiejszej Ewangelii. W 1988 roku papież Jan Paweł II, kiedy wygłosił orędzie wielkopostne, tak oto mówił. Z radością i nadzieją chciałbym przez to orędzie wielkopostne wezwać was do pokuty, której owocami duchowymi będą bardziej dynamiczne życie chrześcijańskie oraz czynna miłość. Okres Wielkiego Postu, który wywiera głęboki wpływ na życie wszystkich wspólnot chrześcijańskich, sprzyja duchowi skupienia, modlitwy i słuchania Słowa Bożego.
Czy aby na pewno? Czy aby na pewno rzeczywiście tak jest? Niewątpliwie papież mówi słuszne słowa. Jest to dobre założenie, dobra intencja. Ale czy rzeczywiście tak przeżywamy ten Wielki Post, który wydaje piękne duchowe owoce, skłania ku bardziej dynamicznemu życiu chrześcijańskiemu, który jest czasem pogłębionej refleksji, sprzyja duchowemu skupieniu, modlitwie i słuchaniu Słowa Bożego. Przecież widzimy, jak to czasami w tym naszym świecie coraz bardziej zabiegany. Dzisiaj już nawet emeryci nie mają czasu. Zawsze wszyscy mówią, znaczy może nie wszyscy, ale bardzo często słyszy się. Myślałem, że pójdę na emeryturę, to odpocznę. Nie ma czasu. I tak to jest, że faktycznie gdzieś jakby nawet w dobrej wierze, dla rodziny, poświęcając, budując dom, wiadomo, że potrzeba samochodu i to wszystko wymaga jakiegoś kredytu, w konsekwencji jakiejś wytężonej, zintensyfikowanej zaangażowania w pracy, może lepszej pracy, lepsza praca, często większa dyspozycyjność. Więc nie jest to wszystko takie proste. I ten Wielki Post wcale nie sprzyja naszej pogłębionej modlitwie. Zanika gdzieś to nabożeństwo Drogi Krzyżowej, zanika nabożeństwo Gorzkich Żali. Jakoś trudno jest o tę pogłębioną refleksję. A przecież to ta refleksja to nie jest refleksja dla samej refleksji. Ona sprzyja pewnemu stanięciu w prawdzie o sobie samym. Stanięciu w prawdzie o tym, gdzie ja jestem w mojej relacji do Pana Boga. My tego czasu niestety sobie nie dajemy. My tej szansy na refleksję sobie nie dajemy. Ciągle gdzieś realizujemy te swoje plany, ciągle jesteśmy zabiegani i tylko po to, by później gdzieś u schyłku życia albo gdzieś dotknięci jakąś chorobą, nie daj Boże, ale widzimy, znamy życie i widzimy, jak to czasem bywa, dotknięci chorobą mówimy: i po co to wszystko było? I po co to wszystko było? 28 listopada 1981 roku w Afryce, w miejscowości Kibeho, miały miejsce ostatnie zatwierdzone przez Kościół objawienia Matki Bożej.
Matka Boża, jak w każdym niemalże objawieniu, wzywa, nawołuje do postu, do porzucenia grzechu, do nawrócenia, do modlitwy, wzywa do umiłowania jej Syna. I teraz Matka Boża też wypowiedziała tam taką gorzką prawdę o naszej religijności, o naszych praktykach religijnych, o naszej modlitwie. Niestety. My podejmujemy, zobaczcie, podejmujemy rozmaite nakazane przez Kościół wyrzeczenia. Raczej nie uczestniczymy w zabawach hucznych w czasie zakazanym, czyli w tym Wielkim Poście, no nie uczestniczymy. Dodatkowo nakładamy na siebie takie zobowiązania typu odmówienie kawy, słodyczy, alkoholu. Ale czasami co z tego wynika? Jak to zmienia nasze życie? Jak to nas przybliża ku Panu Bogu? Z jednej strony no jest to jakiś wyraz naszego poświęcenia dla Panu Bogu i chwała nam za to. Ale w Środę Popielcową prorok nawoływał. Czyż nie jest raczej ten post, który wybieram? Dzielić swój chleb z głodnym, wprowadzić w dom biednych tułaczy. Czy to idzie przede wszystkim o umartwienie siebie w sensie odmówienia sobie czegoś, czy bardziej otwarcie serca na drugiego człowieka, bardziej otwarcie serca na jakąś potrzebę, na zaprowadzenie gdzieś zgody, tam gdzie to jest do tej pory kuleje w naszym życiu. Czy nie taki post jest Bogu milszy? Jest taki popularny, bardzo popularny stand-uper. Teraz kto to jest stand-uper? Dzisiaj się tworzy tyle słów nowych, że czasami influencer, stand-uper, takie nowości. Taki człowiek wychodzi na scenę i mówi przez jakiś tam czas rozmaite historie, opowiada, bardziej, mniej śmieszne. Daniel Midas. Daniel Midas, znacie?
Midas. Midas uwielbia śmiać się z takiego programu telewizyjnego pani Jaworowicz. Sprawa dla reportera. I on tam uwypukla takie nasze cechy. On to w ogóle nazwał nie sprawa dla reportera, tylko szopka dla reportera. Szopka dla reportera. I pokazuje rozmaite historie, gdzie całe rodziny są ze sobą skłócone, gdzie całe rodziny żyją od lat w nienawiści, a o to, a o tamto, a między jakieś tam kłótnie sąsiedzkie. My znamy tego mnóstwo. I Midas zawsze, bo to pani Jaworowicz w tych swoich programach rzeczywiście jest ujęte, zawsze w pewnym momencie, no zawsze, ja mówię zawsze, to tak uogólniam oczywiście, ale jest gdzieś w ciągu tego programu taki najazd na święty obrazek, na krzyż pięknie przyozdobiony, na jakąś kapliczkę wręcz w domu. Wszyscy są bardzo wierzący. Wszyscy są bardzo pobożni. A nienawiść w sercu taka, że do zgonu. Ja osobiście słyszałem, nigdy w życiu mi nie przebaczy. Człowiek chodzi do kościoła, do końca życia nie przebaczy. To czy taki jest post? Może się umartwiać nie wiadomo ile. Może sobie odmówić tego alkoholu do końca życia. A jak będzie do końca życia też z tą nienawiścią chodził, to ja nie wiem. I potrzeba nam właśnie takiej refleksji, żeby zobaczyć, co w tym moim życiu, gdzie ten grzech jest, gdzie występuje i mieć odwagę na zerwanie z grzechem. Mówię mieć odwagę, bo to jest czasem bardzo bolesne. My niekiedy boimy się zerwać z grzechem. Mamy jakąś niedobrą relację. Jesteśmy w małżeństwie, jesteśmy może w jakiejś historii takiej, gdzie pojawił się ktoś z boku. Boimy się zerwać, bo dobrze nam gdzieś w tej relacji na boku. Boli nas to, gdy mielibyśmy od tego się odciąć. Pan Jezus mówi nam o tym, że potrzeba wziąć ten krzyż.
To zerwanie ma być oczywiście w sposób oczywisty z grzechem ciężkim, ale ma być też, i tutaj do tego potrzebna jest nam też refleksja, zerwanie ma być też z jakimiś takimi pomniejszymi grzechami, jakimiś złymi przyzwyczajeniami, czasami zaniedbaniem czy rutyną, bo ta wierność Panu Bogu w małej rzeczy daje gwarancję wierności w wielkich rzeczach. I na odwrót, przyzwyczajenie się do małych grzechów, do małych jakichś takich słabości, nie zwracanie uwagi na jakieś małe, małe przewinienia, przechodzenie jakby ponad tym, z czasem sprawia, że to nasze serce staje się takie bardziej oschłe i przyzwyczaja się później nawet i do wielkich grzechów w naszym życiu. Zwróćmy uwagę, nasze życie chrześcijańskie jest, czy powinno być życiem dynamicznym, powinno być życiem dającym dużo dobra, nie tylko jakimś przeżywaniem takim wewnętrznym, ale dającym dużo dobra na zewnątrz, świadectwem tej naszej wiary. Ta dzisiejsza scena z Ewangelii, nigdzie nie ma mowy, że ten figowiec, że to drzewo było uschłe. No nie było uschłe. Ono rosło. Ono tylko nie przynosiło owocu. Przyszedł ogrodnik, mówi, przyszedł właściciel, mówi do ogrodnika, wytnij je, bo mi ziemię wyjaławia. Nie wystarczy tylko być, potrzeba nam w życiu przynosić owoc. Nie wystarczy tylko żyć, ale trzeba też w naszym życiu takiej chrześcijańskiej, pięknej miłości, co możemy życzyć sobie wszyscy nawzajem.